Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was do premiery zdrapki Ekstremalne siedem. Zdrapka kosztuje dwadzieścia złotych. Wygląda tak, jak widzicie na załączonym obrazku. Jest dosyć długa, ale nie jest, myślę, dłuższa od standardowych zdrapek za dwadzieścia złotych. Nazwa, no, dosyć ekstremalna. <laughs> I wygrana jest fajna, to znaczy główna wygrana, bo można wydrapać tutaj milion złotych, czyli warto sobie zdrapeczkę kupić, prawda, bo może akurat się uda, tak? I szukamy tutaj albo pliku pieniędzy, albo siódemki, albo sztabki. Jeśli plik, to e, wygrywamy przypisaną wygraną. E, jeśli siódemkę, to wygraną mnożymy razy dwa, a jeśli sztabkę, to wygraną mnożymy razy pięć. O! Teraz zmienili te mnożniki i bardzo dobrze. E, kolory zielono-żółto-pomarańczowe, czyli dosyć fajne. To znaczy dla mnie fajne, mi się podobają. Nazwa. Dobrze, może nie będę komentować. Zabieram się za drapanie. Po, po prostu. Zdrapka łatwa w obsłudze, tak? Bo szukam tylko symboli. Mam piłkę, pierścionek, biedronkę, podkowę chmury, palmę narty, cytryny portfel, melon, świnkę, gwiazda, perła, wiśnie, trofeum, korona, awokado, rower, ananas, auto, diamenty. Coś mi tu spadło. Tu jest kawa, tu jest balsam, kwiatek i plecak. Niestety zdrapka jest pusta. I tu się odkryły jakieś D, G, L. O, chusteczki. Dobra. No i niestety druga zdrapka i ostatnia.
Perła, słońce, wiśnie, ananas, korona. Jest siódemka, czyli wygraną, wygraną pomnożę razy dwa. Aha, jeszcze sprawdzę te wygrane. Milion złotych, najwięcej, najniższa dwadzieścia, czyli jak razy dwa, to mam czterdzieści już. Wow, elegancko. <laughs> Tu jest zegar, tu jest podkowa, tu jest plecak, narty. Powiem Wam, że zdrapki za dwadzieścia złotych dla mnie są, no, oczywiście pomijając megalinie, które są w ogóle wow, numer jeden. Ale inne zdrapki za dwadzieścia złotych, mimo że nie kupowałam ich często, wiadomo, ale dosyć zdarzało się wydrapać coś. O kurczę, zobaczcie. Zobaczcie, zobaczcie. Dobra, plik. Tu mam dwadzieścia, a pod siódemeczką będę mnożyć razy dwa. czterdzieści razy dwa, osiemdziesiąt. No stuwa. Nie, no kurczę, nie spodziewałam się naprawdę. <laughs> Wow, ekstremalnie wydrapałam stówę. Kochani, <laughs> ja mam ostatnio szczęście coś. dwadzieścia. <laughs> I tu jest czterdzieści razy dwa, to jest osiemdziesiąt. To mam stówę. <laughs> Nie no, pięknie po prostu. Naprawdę dla mnie zdrapki za dwie dychy są szczęśliwe, mogę powiedzieć. Yy, o, pomijając megalinie, które są mega szczęśliwe. <laughs> Ale mm, wcześniej bywały tam jakiś wielki gracz. Nie wiem, jakie teraz są obecnie. No tak, mówię, że są szczęśliwe, nawet nie wiem, jakie są, bo cały czas megalinie drapię. Ale nie, no proszę bardzo. Ekstremalnie po prostu wydrapałam stówkę i jest gicior, <laughs> kochani. Zachęcam Was do, do drapingu i do komentarzy, do lajków, i do subskrypcji, i do czego tylko chcecie. <laughs> Serdecznie Was pozdrawiam i zapraszam do następnego odcinka. No cóż, to trzymajcie się. Pa!